A tutaj masa. Lecimy z drugą stroną. Turniej Czterech Narodów jeszcze do wygrania. Chłopie.
Dzień. Mamy nadzieję, że obej... Teraz.
Oto wyniki rundy kwalifikacji. Czas.
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika. Mała prędkość na początku. Mocno wyszedł z progu. Niezbyt poprawne lądowanie.
Wow.
Oto tabela.
Publiczna.
Słabo.
Proszę Państwa,
Oto widzi.
na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Dobrze zaczął.
Doskonałe wyjście z progu. Idealnie wylądował.
Oglądają Państwo.
Proszę.
No już lepiej.
Publiczność liczy na tego skoczka.
Mała prędkość na początku.
Znakomicie się wybił. Poprawne lądowanie bez telemarku. Tak wygląda.
Drugie miejsce.
A oto
Mamut.
czas na
Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Przy mamucie to wolę
Poprawne wybicie. Idealnie wylądował. Przed Państwem, proszę Państwa, na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
Znakomicie się wybił. O, bardzo daleki skok.
Oto tabela z rezultatami.
181, przyzwoicie.
Czas na...
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
Na pierwsze próby.
Doskonałe wyjście z progu.
O, bardzo daleki skok.
200. 208 metrów.
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów. O!
No ładnie.
Witam.
Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika. A oto kolejny skoczek. Przed Państwem na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
Dobrze zaczął. Znakomicie się wybił. O, bardzo daleki skok.
Oto tabela.
201.
Widzimy, na belce startowej siedzi następny skoczek.
Nie jest tak źle te mamuty. Trzeba jeden fałszywy ruch.
Doskonałe wyjście z progu.
Można sporo stracić.
O, bardzo daleki skok. Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszej.
Ale nie tym razem.
Oto nas.
Jakoś poszło.
Ciekawe jaki na rozbiegu widzimy.
Oto teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Mam
Znakomicie się wybił.
znakomite lądowanie.
Skocz. Na belce.
Gapa znowu.
Ciekawe jaki.
Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
Wystartował. Mocno wyszedł z progu.
O, bardzo daleki skok.
Oto tabela.
Na bel.
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika. Wystartował. Doskonałe wyjście z progu.
To dzisiaj jeden z najdalszych. Tak wygląda tabela końcowa.
Prędkość najazdu. Znowu Oberstdorf. Czy znowu Znowu mamut.
Na belce jesteśmy ciekawi.
Przed Teraz czas na następnego skoczka.
Publi...
I rozpoczął skok.
200 metrów skaczą.
Dobrze wyszedł z progu? O, bardzo daleki skok!
209, chyba życiówka.
Oglądają Państwo wyniki
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik. I rozpoczął skok.
Znakomicie się wybił! Lądowanie w średnim stylu.
Oto przed
Czwarte miejsce.
Publiczność
Proszę.
Na skok czeka kolejny zawodnik.
Doskonałe wyjście z progu.
Wylądował bez telemarku. Oglądają Jest na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik.
Szarpie trochę ten wiatr.
Znakomicie się wybił. O, bardzo daleki skok.
Oto przed Państwem tabela.
Ajajaj.
Skok.
Na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
Oto
Dobrze, myślę, że i tak damy radę.
A oto kolejny skoczek.
odbił się od belki startowej. Znakomicie się wybił.
Niepewne lądowanie.
Oglądają
Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika.
Dobrze wyszedł z progu? O, bardzo daleki skok. Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
Trening. Duże.
Proszę Państwa,
Widzimy zawodnika. Oto czas.
do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik.
Dobrze wyszedł z progu?
Niepewne lądowanie. Oto tabela z rezultatami.
Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków. Znakomicie się wybił. O, bardzo daleki skok.
Oto przed Państwem tabela z wynikami.
Wow. To teraz przewaga 100 punktów.
Publiczność.
Proszę Państwa, czeka.
Oto jest.
Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
Znakomicie się wybił. Lądowanie w średnim stylu.
Oto tabela z rezultatami na treningu.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
Mocno wyszedł z progu.
O, bardzo daleki skok.
Oto przed Państwem tabela z wynikami. Oto. Proszę Państwa, czeka na bel.
Oto
Na. A oto kolejny skoczek.
Innsbruck. Innsbruck. Znowu Innsbruck.
znakomicie się wybił.
O, bardzo daleki skok! Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii. Na skok czeka kolejny zawodnik.
Ale wiatr nie jest zły.
I ruszył.
Doskonałe wyjście z progu.
O, bardzo daleki skok!
Oto przed Państwem tabela z wynikiem. Oto.
Przed.
Oto.
Trening 6 duża. Technika lądowania.
Czas na pierwszego skok, a na rozbieg. Oto.
Proszę Państwa, czekamy na skok. Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika. Wystartował.
Znakomicie się wybił.
Idealnie wylądował. Spójrz. Oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu. Do drugiej rundy awansu. Do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik. Doskonałe wyjście z progu. Niezbyt poprawne lądowanie.
Widzimy zawodnika czekającego na sygnał start.
I słabo.
Oto przed...
Jak tam rankingi wyglądają? Już mogę nie występować, szczerze mówiąc. Duża technika lądowania.
Skoczek. Na skok czeka.
Proszę.
Na skok czeka kolejny zawodnik.
I rozpoczął skok. Doskonałe wyjście z progu.
Chwiejne lądowanie.
Oto tabela. Na.
Widzimy zawodnika czekającego na sygnał startowy. Dobrze wyszedł z progu?
Znakomite lądowanie.
Na sygnał do rozpoczęcia skoku
Na rozbiegu widzimy następnego.
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
O pół punkta.
O. Dzień dobry. Proszę Państwa, czekamy
Na belce startowej.
na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
Mocno wyszedł z progu.
Lądowanie z idealnym Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
Doskonałe wyjście z progu.
O, bardzo daleki skok!
Mamy nadzieję, że obejrzymy dalej.
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
I tak na trzecie jeszcze.
Witamy.
Proszę Państwa, na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
Znakomicie się wybił. Doskonałe lądowanie.
Oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu.
Ło.
Proszę.
Na skok czeka kolejny zawodnik.
Mocno wyszedł z progu. Idealnie wylądował.
Widzimy zawodnika. Tak wygląda. Czas na
Proszę Państwa, przed Państwem
Publiczność liczy na tego skoczka.
wystartował.
Znakomicie się wybił.
Znakomite lądowanie. Oto tabela z rezultatami. Proszę.
Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Mocno wyszedł z progu.
O, bardzo daleki skok. Tak wygląda tabela końcowa.
Oto. Proszę Państwa, popatrz. Proszę Państwa, przed
Widzimy zawodnika czekającego na sygnał startowy. Znakomicie się wybił. Lądowanie z idealnym.
Oto tabela z... Na rozbiegu widzimy następnego skoczka. Wystartował.
Doskonałe wyjście z progu. Niezbyt poprawne lądowanie.
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu. A oto. A teraz widzą Państwo końcową tabelę Pucharu Kontynentalnego.
I co, to już koniec.
Oto.
Koniec sezonu. Trening. Burza. Technika lądowania. Już gorzej. Zapisujemy jak to kalendarz. Podobnie konkursów. Ale tymczasem kończę. Trzymajcie się na razie. Cześć.